Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego raportu. Słuchajcie, na początek taka informacja. Pamiętacie, jak kilka tygodni temu, dokładnie to był 15 maj, otrzymałem informację od Tuckera Carlsona, żebym przesłał mu pytanie, na które bym chciał uzyskać odpowiedź. Ja wtedy jeszcze w poprzedniej wersji mojego kanału zrobiłem rozpytanie między wami i pisaliście w komentarzach. Tych pytań pojawiło się wiele. Pytanie można było zadać tylko jedno, można było je nagrać. Plik niestety nieduży, 10 megabajtów, także to nie jest wiele, ale udało mi się coś konstruować. Z racji tego, że pytania były o Donalda Trumpa, o Ukrainę, o Izrael, zrobiłem to po prostu trikiem, żeby było tylko jedno pytanie, zadałem następujące pytanie. Czy Donald Trump po wybraniu na prezydenta zakończy wojnę na Ukrainie i przestanie wspierać Izrael? Nagrałem to po angielsku, co możecie teraz zobaczyć. Hello, Mr. Carlson, my question. Whether after being elected Donald Trump president will end the war in the Ukraine and stop supporting Israel? Thank you. Co ciekawe, moi drodzy, otrzymałem dzisiaj informację, że pytanie zostało zaakceptowane i Tucker Carlson dla was, jak i dla mnie nakręci odpowiedź na ten temat, a poza tym jest szansa, że będzie się z nami mógł połączyć na Zoomie. No uczciwie powiem, czekam z niecierpliwością na coś takiego. Nie liczyłem, że w ogóle takie coś mi może w życiu spotkać, bo kim ja w końcu jestem. Natomiast chciałem wam powiedzieć, że fajnie by było kilka pytań mu takich dosyć mocnych zadać. Oczywiście będę cały czas z wami w kontakcie i powiem co i jak i kiedy to się wydarzy. A teraz przechodzimy do odcinka. Pierwszym tematem, który chciałbym, moi drodzy, poruszyć, jest to temat, który w ostatnich kilkunastu godzinach, można powiedzieć, grzeje media, chociaż temat jest z września zeszłego roku, tak naprawdę. O czym mówię? Już wam pokazuję. W tej chwili na waszych ekranach jest to zdjęcie, screen ze zrzutka.pl. Tak, moi drodzy, buduj pomnik Stepana Bandery. Komitet Budowy Pomników Bohaterów Narodowych Ukrainy. Opis zrzutki. Celem niniejszej zbiórki jest wybudowanie w Warszawie pomnika Stepana Bandery. No proszę szanownego państwa, dla mnie to jest po prostu już bezczelność w największym wydaniu. Ale lecimy dalej.
Rosyjska próba unicestwienia narodu ukraińskiego to nie tylko bomby rzucane na miasta i wsie, morderstwa i rabunki, ale deptanie i metodyczne niszczenie tożsamości narodowej i dumy z posiadania wolnego państwa. Chciałem wam powiedzieć, szanowni Ukraińcy, w cudzysłowie oczywiście, wy nigdy nie mieliście własnego państwa, więc wasze, powiedzmy, roszczenia są niezasadne. A wracając tu jeszcze do tego zdjęcia, tutaj sobie tak zrobili, że ten Bandera niby miał stanąć by w miejscu, gdzie jest, o ile dobrze kojarzę Warszawę, pomnik Nike. No powiem szczerze, już mają projekt tego Bandery z pomnika z Lwowa, ubrali go jakiś płaszcz, w elegancki garnitur, no pasuje mu to jak świni kamizela. Powiem uczciwie, bo przecież pedofil, zbrodniarz i morderca to dla mnie, no cóż, nie wiem, jak powinien wyglądać. Nie powinien w ogóle wyglądać. O takich ludziach po prostu powinno się zapomnieć. Ale tu jest jeszcze inny aspekt, moi drodzy. Dlaczego ja o tym mówię? Bo przecież taki pomysł na taki pomnik nie bierze się znikąd, prawda? I to nie jest tak, że ja sobie zrobię miejsce na pomnik i tak dalej. Ja sobie wymyślę. To tak nie działa. Chodzi o to, że pomysł musiał powstać już gdzieś głęboko, głęboko dalej. No i tutaj jest to stowarzyszenie, ten komitet. Ja już dalej nie będę pokazywał tego materiału, żeby nie promować. Zebrali całe 14 zł z 1,5 miliona, tak? 1,5 miliona sobie życzą. Ale ja sobie tu przygotowałem, mam tutaj taką małą ściągę. Moi drodzy, ja chciałem wam tutaj coś zacytować, bo ja sobie tu wynalazłem cytat z Natalii Panczenko. Najpierw będzie przejęcie przestrzeni społecznej. To jest pierwszy krok. Następnie założymy partię i będziemy wchodzić do Sejmu. Polska to też jest nasz kraj i chcemy o nim decydować. Tak, moi drodzy, to powiedziała Natalia Panczenko, ta działaczka, ta aktywistka ukraińska, która bardzo była zadowolona, jak wtedy w 2014 w Odessie tych ludzi mordowano. Tak, ja nie będę cytował, co ona powiedziała, bo cywilizowany człowiek w stosunku do mordowania drugiego człowieka takich słów nie używa. Natomiast bardzo jej wtóruje też Igor Isajew, Wel Krawec, tak, zmienił sobie na nazwisko żydowskie, bo teraz się identyfikuje jako Żyd. No, jakoś mnie to nie dziwi.
I moi drodzy, ja to widzę w taki sposób. To, że oni zrobili taką zrzutkę, to jest jedna sprawa. To, że portal zrzutka.pl na to nie reaguje, to za chwilę do tego dojdziemy. W moim odczuciu nie tyle tu chodzi o budowę samego pomnika, to o sądowanie, co z tego wyniknie. Jeżeli nie zrobimy wokół tego szumu, nie pokażemy naszego sprzeciwu wobec tego, oczywiście zachęcam wszystkich, żeby wysyłali maile z protestami do portalu zrzutka.pl, to oni będą coraz krok po kroku, tak, małymi krokami będą przejmować naszą przestrzeń publiczną, medialną, socjalną i tak dalej, i tak dalej. Chcecie tego? Chcecie oddać swój kraj? Komu? Przecież, słuchajcie, można z różnymi ludźmi żyć na jednej ziemi wspólnie. Oczywiście, że tak. Tak się da. I nie trzeba im nic oddawać, ale można wspólnie żyć. Bo ja na przykład mieszkając na emigracji, ja się dostosowałem do zasad, które tutaj panują. Współżyję z różnymi ludźmi, rozmawiam z różnymi ludźmi, z różnego koloru, z różnego wyznania, z różnych ras i wszystko gra. Tylko wiecie co? My sobie nie wchodzimy w drogę, jeden drugiemu nic nie narzuca i wszystko pasuje. Tylko tutaj z tymi mieszkańcami krainy Wideł i Siekier to wygląda w ten sposób, że oni tam, gdzie są, tam wszystko niszczą. Swój kraj zniszczyli, teraz niszczą nasz po trochu. Dać im trochę władzy, to go zniszczą doszczętnie. Powtarzam jeszcze raz. Czy tego na pewno chcecie? Bo ja nie chcę. Następnym tematem, który chciałbym poruszyć, który oczywiście cały czas grzeje media, no to jest ta granica polsko-białoruska. Moi drodzy, ja tutaj jeszcze się w ten temat zagłębiałem. Słuchajcie, pamiętacie, jak policja strzelała do uczestników Marszu Niepodległości? Pamiętacie. Pamiętacie, jak policja za Tuska strzelała do górników? Pamiętacie. A pamiętacie, jak ostatnio policja pacyfikowała rolników? Oczywiście, że pamiętacie. A dlaczego wobec tych przestępców, którzy przychodzą od strony białoruskiej, policja ani Straż Graniczna, ani wojsko nie używa siły? Tak jak powiedziałem wczoraj, bo nie może. Chciałem wam coś tutaj powiedzieć. Ja sobie to sprawdziłem.
Jeżeli ktoś zbliży się na odległość 300 metrów do granic państwa Izrael, to na tak zwanej ziemi niczyjej zostaje zastrzelony. I nie ma dyskusji. Bo jeżeli chcesz wejść do państwa Izrael legalnie, to idziesz z paszportem, z dokumentem do przejścia granicznego. I wiecie co? Jakoś świat się tym nie bulwersuje. Izrael morduje Palestyńczyków i jest cisza. I morduje Palestyńczyków u nich w kraju i jest cisza. Tak powtarzam, jeżeli chcesz przekroczyć nielegalne granice z Izraelem, będziesz zastrzelony. Przypomnijcie mi, bo tutaj tych wielu lewiczanek i lewiczan, jak to mówi Justyna WALKER, którą pozdrawiam, bardzo mocno gardłuje za tym, że to są biedni i biedni ludzie, którzy zostają wykorzystywani. Szanowni, ja już to powtarzałem, powtarzam i powtarzał będę. To nie są biedni ludzie, tylko to są ludzie, którzy mają za to płacone. Tam nie ma biednych, nielegalnych imigrantów. To są po prostu przestępcy. A do przestępców się strzela, jeżeli robią takie rzeczy, a nie inne. I tutaj chciałem przypomnieć jedną sprawę, bo poseł Sachajko ostatnio na live opowiadał, jak to w Stanach Zjednoczonych pies policyjny został podczas interwencji został zaatakowany przez bandytę i został ten przestępca zastrzelony przez agentów, ponieważ naruszył nietykalność cielesną psa policyjnego, który jest dobrem federalnym. Tak, moi drodzy. Czyli wychodzi na to, że polski pogranicznik jest mniej warty dla naszego rządu niż pies dla Amerykanów. Ale to jeszcze nie wszystko, bo ja tu dotarłem do takiej informacji. Czy zdajecie sobie sprawę, że personel szpitalny w przygranicznych szpitalach, tak jak w Hajnówce i w okolicach, wiecie, że mają zabronione noszenie krzyżyków ani naszych symboli religijnych, a nawet oni sami tego nie chcą, dlatego że jak są jacyś nielegalsi, to zaczynają zrywać im, były incydenty, że zrywali im z szyi te krzyżyki i krzyczeli, że ich uczucia religijne są w ten sposób, jak to się mówi, naruszane, a ci lewaccy aktywiści w tym uczestniczą i wtórują tym Zbrodniarzom i przestępcom? Bo jeżeli, mówię zbrodniarzom, bo jeżeli ktoś atakuje funkcjonariusza Straży Granicznej czy żołnierza na naszej granicy, no to popełnia zbrodnię. Bo przestępstwo to by było, jakby na niego napluł, ale jeżeli uderzy go czy jakimś nożem, czy jakimś kijem, no to już jest zbrodnia. Tak to trzeba klasyfikować. I powiem krótko, jak to nieraz z bratem powtarzamy, nic tak nie cieszy jak seria z pepeszy. Gdyby kilku dostało, powiedzmy, ostrzegawczy strzał w tył głowy, tak przynajmniej ze trzech, to by się problem rozwiązał w ciągu 24 godzin. Ale widocznie uśmiechniętym fajno Polakom zależy, żeby ten problem eskalować. Dlaczego? Bo jest to temat zastępczy w obecnej chwili. Jest to sztucznie podczytany temat zastępczy. Tak to widzę. Dlaczego? Dlatego, że tuż, tuż są wybory do Europarlamentu, a oni nie zrobili nic, moi drodzy, z tych 100 konkretów, które obiecywali. I to jest właśnie temat zastępczy, bo zauważcie, że o 100 konkretach w ogóle już się nie mówi. Takie jest moje zdanie, taka jest moja opinia. Dajcie znać w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Następnym tematem, moi drodzy, który chciałem poruszyć, jest to oczywiście, no cóż, kraina wideł i siekier. W tej chwili na waszych ekranach jest to ekipa ukraińska, która zainkasowała 11 milionów dolarów na wyprawę badawczą, żeby badać pingwiny. Tak, moi drodzy, ja tego nie zmyślam. Ale jeszcze w styczniu Źelboba, tak, w styczniu tego roku Źelboba opowiadał, że jeżeli Zachód nie da pieniędzy, to ukraińscy emeryci umrą z głodu i w ogóle będzie tragedia. A 11 baniek przeznaczył na badanie pingwinów przez Ukraińców. Rozumiecie to? Ja na początku się śmiałem, a później sobie zdałem sprawę, że to jest po prostu wałek i pralnia pieniędzy. Ale to jeszcze nie wszystko. Słuchajcie, w tej chwili na waszych ekranach jest tutaj kompleks hotelowo-kasynowy na północnym wybrzeżu Cypru. Zlokalizowany on jest w Kyrenii, mieście na Cyprze. I kompleks ten został zakupiony przez Film Heritage Incorporation, firmę zarejestrowana w Belize.
Tylko że właścicielem tej firmy jest Wołodymyr Zełenski. Tak, ja tego nie wymyślam. Tak podały tureckie media, które zresztą oficjalnie mówią, że nie będą brały udziału w rozmowach pokojowych między Ukrainą a Rosją, jeżeli Rosja zostaje z nich wykluczona. A ponadto Turcy powiedzieli, że nie będą już Ukrainie dostarczać żadnej broni. To tak na marginesie. Wiecie co? Jak ktoś mi powie, że trzeba pomagać Ukrainie, to ja mam tylko jedną odpowiedź dla niego.
Weź ty już spierdalaj do domu.
Tak, to właśnie jest moja odpowiedź dla tych, którzy twierdzą, że trzeba pomagać Ukrainie. Słuchajcie, a tutaj chciałem wam pokazać materiał z ukraińskich mediów i wysłuchajcie, to jest tylko 40 parę sekund, a ja go za chwilę skomentuję.
Дивіться, це механізм, Мар'яна, ви не розумієте до кінця, як це буде працювати. Якщо він не стане за кордоном, не оновить свої дані, не приїде в Україну, його подають в розшук, і після цього відкривається кримінальна справа.
Окей, добре, хай здає український паспорт, бере інший.
Дивіться, Мар'яна, ви готові втратити 11 мільйонів людей?
Якщо така... А вони наші?
Так, вони наші, це наші громадяни.
А чиї? Ми мусимо за них боротися. Чи маємо ми від них відмовитися, пані Мар'яно?
Дивіться, вони кожен зробить свій вибір.
Мар'яна, 20 років вони відсилали в Україні 18 мільярдів доларів щорічно.
Вони відмовляються від своїх родичів.
Це наші гастарбайтери, які годували вас в тому числі податками. Тому що ці люди відсилали, не вивозили свої сім'ї сюди, а відсилали сюди гроші. 18 мільярдів – це в 10 разів більше, ніж нам дають.
Можна тоді два маленьких приклади?
Tak, moi drodzy, to była kłótnia między tymi posłami ludowymi ukraińskimi i tamta jedna pani się wysprzęgliła i powiedziała, że ci wszyscy, którzy uciekli z Ukrainy, powinni mieć odebrane paszporty. Natomiast ta Julia Klimienko, ta z tą żółtą chustą, powiedziała, że absolutnie nie, ponieważ ci ludzie przesłali na Ukrainę 18 miliardów dolarów. Szanowni Państwo, 18 miliardów dolarów oficjalnie. Ile różnych nieoficjalnych pieniędzy poszło? I gdzie to wszystko jest? To tak w poprzednim wejściu. Jeżeli ktoś mi powie, że trzeba pomagać Ukrainie, no to ja mam dla niego swoją odpowiedź. Moi drodzy, następnym tematem, który chciałbym poruszyć, jest to plaga pożarów w Polsce.
Tak, moi drodzy, ja osobiście uważam, że są to pożary nieprzypadkowe i wiem, znaczy na tyle, ile orientuję się, według mnie, kto za tym stoi. Stoją za tym osoby z krainy wideł i siekier, bo sami się tym chwalą na mediach społecznościowych. A na potwierdzenie tego wszystkiego, szanowni, tutaj z mediów społecznościowych, jak sobie tutaj wypisałem te różne takie komentarze, w każdym razie konkluzja jest taka. Dzieje się to tak dlatego w Polsce, ponieważ Polska nie pomaga Ukrainie w wojnie z Rosją. I mało tego, policja zatrzymała 6 sprawców. 4 Ukraińców, 2 Czeczeńców. Przypadek? No nie, tu nie ma przypadków. Oczywiście ja wiem, że narracja poszła, że to jest ruska wojna hybrydowa. Tylko wiecie co, za dużo tej ruskiej wojny hybrydowej z udziałem Ukraińców. Następny temat, moi drodzy, który chciałem skomentować, oczywiście wiąże się z krainą wideł i siekier, jak i również z Europą i z Polską. W tej chwili na waszych ekranach to jest były pracownik Pentagonu Steven Bryan, który w artykule dla Broń i Strategia oświadczył, że Sojusz Północnoatlantycki, czyli NATO, jest przerażony możliwą porażką Ukrainy. Cytuję. Zastanawiając się, co dalej zrobią Rosjanie, praktycznie nie mają możliwości uratowania Ukrainy. Czyli mówiąc tak, NATO zastanawia się, co Rosja będzie robić, ale jednocześnie nie uratuje Ukrainy. Według niego Ukraina jest na skraju upadku, brakuje personelu wojskowego i nadal ponosi ciężkie straty. Ponadto Brian zwrócił uwagę, że trwający program przymusowego poboru do wojska nie jest w stanie zastąpić wyszkolonego personelu, a wprowadzenie żołnierzy NATO, nawet w niewielkiej liczbie, oznacza tylko jedno. Europa będzie w stanie wojny i wkrótce zostanie wypełniona workami na zwłoki. Tak, moi drodzy, ja tego nie wymyślam. On to powiedział, to jest cytat. Kto umie angielski, ewentualnie chce sobie przetłumaczyć, materiał pojawił się w artykule Broń i Strategia. Ale powiedział prawdę. Tylko zastanówcie się, co robi ta na przykład w Polsce, bo nie mówię o Europie, bo Europa to już jest odklejka total, a w Polsce zaczyna ekipa fajnopolacka powoli nas do tych standardów wpasowywać. Dlaczego my, obywatele, nie mówimy głośno? Znaczy niektórzy mówią głośno, co jest nie tak, co się nie podoba, ale większość generalnie po prostu zachowuje się jak totalni ignoranci.
Mój dziadek miał takie powiedzenie: rób tak dalej i patrz końca. Moi drodzy, tutaj nam wmawiają, że jest całkowite są sankcje ze strony Polski wrzucone na Rosję i tak dalej. Coś wam pokażę. W tej chwili na waszych ekranach jest to strona z portalu latamy.pl. I ja sobie tu wpisałem Warszawa, Moskwa, dowolne lotnisko, Warszawa, dowolne lotnisko, 1 lipiec, 1 sierpień. Szanowni Państwo, lecimy sobie z Warszawy i jesteśmy w Moskwie na lotnisku Wnukowo o 15 i później jest powrót, jak komu pasuje, i cena to jest 3952 zł. Chciałem wam powiedzieć, że jeszcze przed tą całą awanturką w 2022 roku loty do Moskwy plasowały się w okolicach 900 000 zł. No cóż, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. A czemu ja w ogóle zwróciłem uwagę na to? Otóż chciałem wam coś pokazać. W tej chwili na waszych ekranach to jest kompleks wypoczynkowy w Soczi. Wczasy w Soczi dla czteroosobowej rodziny w najwyższym komforcie z przelotem na 9 dni kosztują w granicach 110 tysięcy rubli. To jest, moi drodzy, 4850 zł. Lecimy? Nie ma problemu, szanowni państwo. Chciałem tylko powiedzieć, że na przykład wczasy w Dubaju albo na Bali kosztują w granicach, jeżeli je zabukujecie w Rosji, kosztują w granicach 257-258 tysięcy rubli, to jest około 10 tysięcy złotych dla rodziny na 9 dni. No cóż, a mówią, że jak nie że tam jest po prostu bieda, syf i tak dalej. No propaganda wiecznie żywa. To taka, jak to się mówi, zajawka wakacyjna była z mojej strony. A z takich jeszcze ciekawostek chciałem wam coś pokazać. W tej chwili na waszych ekranach to jest zdjęcie z miasta Umań. Tak, kilka miesięcy do tyłu było ostro w mediach pokazywane, jak to imigranci z Izraela jechali na tą Ukrainę.
To jest nie przypadek, że to zdjęcie ja wam pokazuję. Zwróćcie uwagę, ja wam teraz opiszę, o co chodzi. Ponieważ w języku jidysz Umań, to jest nazwa żydowska, jest taka tradycja. Nazywa się ujarzmianie kozaka. I tutaj jest taki strój. Zobaczcie, że tutaj ten czosnkowy z pejsami siedzi na karku kozaczym. No jest to taki strój, tak to jest zrobione. Te nogi oczywiście tu są sztuczne, ale to tak wygląda. Co to ma przedstawiać? To ma znaczyć tylko tyle, że Żydzi siedzą na ukraińskich plecach. Tyle i aż tyle, moi drodzy. Jak ktoś nie rozumie, no trudno, rysować nie będę. Moi drodzy widzowie, w tej chwili na waszych ekranach jeden z moich ulubionych ministrów spraw zagranicznych Europy, czyli nomen omen nie kto inny, tylko Peter Szijjártó, węgierski minister spraw zagranicznych. Co on powiedział? Dla węgierskiego FM powiedział tak. Strategia Unii Europejskiej wobec Ukrainy zawiodła, ale politycy nie są gotowi, żeby się do tego przyznać, bo chcą uniknąć odpowiedzialności za wszelką cenę. Cytuję. Oni, czyli europejscy politycy, chcieliby uniknąć odpowiedzialności, bo fiasko polityki Brukseli w sprawie wojny na Ukrainie nie jest stwierdzeniem filozoficznym. To jest fakt. Podkreślił, że ten fakt, ponieważ ta porażka ma wymierny wpływ na życie zwykłych ludzi. I teraz cytuję dalej. A jeśli europejscy politycy uznają, że zastosowali błędną strategię, ludzie zadadzą pytanie. Okej, a którzy to politycy promowali te decyzje? Jakie były ich motywy? Jakie były konsekwencje? Jaką odpowiedzialność powinni ponieść? Oto są prawdziwe pytania. To jest dlaczego, teraz mamy odpowiedź, to jest dlaczego europejscy politycy chcą uniknąć odpowiedzialności i dlatego nie są gotowi przyznać, że obecna strategia zawiodła i będą eskalować problem ukraiński przez następnych kilka lat. No powiem szczerze, trudno się z Peterem Szijjártó nie zgodzić, chociaż z tymi latami w moim odczuciu to on przesadził, ale ja wiem, to jest taki... On też gra, jak to się mówi, pod siebie, ale ja mu się wcale nie dziwię. Mądry facet, mądry człowiek z otwartym umysłem. Zapamiętajcie tą twarz. Peter Szijjártó, węgierski minister spraw zagranicznych. No nie wspomnę o naszym fajnopolackim, uśmiechniętym Radku Sikorskim, który dla Polski jeszcze w życiu nic dobrego nie zrobił. Moi drodzy, i materiał nie mógłby się odbyć bez suchara prowadzącego. Temat jak zwykle na czasie. Spotykają się dwie żony polityków Koalicji Obywatelskiej. Co robisz? Nic. No dobra, a w jakiej spółce?
Tak, szanowni państwo, i tym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Tak jak mówiłem we wczorajszym wejściu, odcinki będą krótsze, ale za to codziennie. Zapraszam na jutro. I oczywiście, jak zwykle zapomniałem, pamiętajcie o kciuku w górę, o subie i o dzwoneczku, żebyście wiedzieli, że jak się pojawia taki dźwięk, to znaczy, że raport Kubickiego już się ukazał. Zapraszam. Za dziś dziękuję jeszcze raz gorąco. Trzymajcie się, dobrego dnia.